Sercu za wami proszę.
Różowe akcenty i słoneczniki zawładnęły dziś sandomierską starówką. Wszystko po to, aby szerzyć profilaktykę i zachęcać do regularnych badań.
Celem jest profilaktyka i podejmujemy te działania, żeby kobiety systematycznie się badały, bo tylko systematyczne badanie daje możliwość wykrycia choroby, ale i nie tylko. Badamy się po to, żeby być, wiedzieć, że jesteśmy zdrowe.
Sandomierski Klub Amazonki już po raz jedenasty zaprosił do wspólnego przejścia Marszu Piersi w Sandomierzu.
Bardzo ważna inicjatywa. Cieszymy się, że jesteśmy już jedenasty raz ze społecznością. Cieszymy się, bo są z nami koleżanki Amazonki z Ostrowca, z Tarnobrzega. Miały przyjechać ze Stalowej Woli, jeszcze nie widziałem, ale będą. Więc bardzo się cieszymy, bo to jest ważne być w chorobie i te osoby, które dzisiaj z nami tu są, wspierają nas, a nas to motywuje do działania.
Marsz Piersi do Sandomierza jak zwykle przyciągnął wiele osób i grup zorganizowanych, dla których propagowanie idei tego wydarzenia jest bardzo ważne. Na sandomierskim rynku spotkali się nie tylko mieszkańcy Sandomierza, ale również Amazonki, między innymi z Ostrowca Świętokrzyskiego, Tarnobrzega, Połańca czy Stalowej Woli.
Co roku jesteśmy. Jesteśmy za, mm, zaprzyjaźnione z Amazonkami z Sandomierza. No i po prostu przyjeżdżamy tu dla koleżanek, ale też no i popierając całą tą ideę tego marszu i to, co on ze sobą niesie.
Swoją tutaj postawą też zachęcamy inne kobiety do badania się, do profilaktyki. Nie zamykamy to jako temat tabu, jeżeli chodzi o nowotwór piersi. Także chcemy się pokazać, że jesteśmy i żeby warto się badać.
My jesteśmy co rok na tym, na tym właśnie marszu. Jesteśmy zadowoleni, że mamy zaproszenie i z miłą chęcią przychodzimy tutaj zawsze. No to są akcje bardzo potrzebne, żeby każdy wiedział, kto jeszcze nie zachorował, żeby wiedział, jak ma no, się po prostu no, nim zachować.
Jaka profilaktyka jest ważna, że trzeba się badać i później, no niestety, ale z optymizmem czasem małym, ale patrzeć w przyszłość.
No, tak.
W marszu co roku biorą udział uczniowie sandomierskich szkół. Uczennice pierwszego liceum ogólnokształcącego Collegium Gostomianum kilka miesięcy temu postawiły na współpracę z sandomierskimi Amazonkami i szerzenie profilaktyki nowotworowej przez swój autorski program Cancer Academy.
Październik jest rocznicą naszego projektu onkologicznego Cancer Academy i dzisiaj jesteśmy organizatorami, współorganizatorami Marszu Piersi w Sandomierzu. Dlaczego jest to ważne? Dzisiaj, tak jak przez cały poprzedni rok, propagujemy te same idee, czyli profilaktykę raka piersi, poprawę jakości życia chorych na raka. Chcemy przekazać wszystkim to, czego nauczyłyśmy się przez ten cały rok, że musimy mówić o tym wprost, musimy o tym mówić głośno Nie boimy się tematu raka i nie pozwalamy się bać innym.
Julia z Cancer Academy przyznała, że profilaktykę warto promować również wśród młodych osób.
Jest to dosyć istotne, szczególnie w obecnych czasach, kiedy nowotwory dotykają coraz młodszych osób, więc właśnie starałyśmy, żeby ten projekt przede wszystkim w głównej mierze dotarł do naszych rówieśników z naszej szkoły, ale też do innych spoza.
Jak co roku marsz wspólnie z Amazonkami przeszedł starosta sandomierski Marcin Piwnik. Starosta przyznał, że sandomierskie Amazonki są motorem napędowym do działania.
U nas zawsze były dla nas takim nap- motorem napędowym. E, Pomogły nam w wsparciu w takim, że zakupiliśmy i uruchomiliśmy pracownię mammografii w Sandomierzu, e, również nowy rezonans magnetyczny. To wszystko dzięki Amazonkom. Ja jestem ciekaw, jakie mają dla nas zadania i wyzwania na przyszłość.
Za taką inicjatywę i zaangażowanie Amazonkom podziękował burmistrz Sandomierza Paweł Niedźwiedź.
To są niezwykłe dziewczyny, wspaniałe, sympatyczne, fantastyczne. To, co one przeżyły, to, co one dają nam swoim doświadczeniem taką siłę, to jest coś niesamowitego i jesteśmy wdzięczni za to. I dziękujemy, że możemy dzisiaj w tym, tym ważnym dniu być razem z nimi.
Do profilaktycznych badań zachęcała dziś również Kazimiera Bednarska, radna Rady Miejskiej w Sandomierzu. Jak podkreśliła, rak to podstępny przeciwnik.
Choroba nowotworowa jest podstępna. Ona tak naprawdę w nas jest i to od tego momentu, kiedy ona zostanie wykryta, zależy również nasze życie. W jakim momencie zostanie zaawansowania tej choroby, zróżnicowania, od tego zależy właśnie też leczenie. Czasami są operacje, mówimy tu o raku piersi, oszczędzające pierś, czasami musi być pełna mastektomia, ale wiadomo, dla kobiety takie okaleczenie jest to po, no, poniekąd tragedia życiowa, więc po to robimy takie marsze, takie akcje, swoją twarzą jakby się solidaryzujemy z tymi osobami, aby pokazać, że właśnie takie osoby i ta profilaktyka jest niezmiernie ważna.
Andrzej Bolewski, przewodniczący Rady Miejskiej w Sandomierzu, podkreślił, że to wydarzenie jest już coroczną tradycją i świętem sandomierskich Amazonek.
To święto nie tylko Amazonek, nie tylko kobiet. My wzmacniamy, pomagamy, utożsamiamy się tym świętem, mówię już o mężczyznach. Jest to rzeczywiście wspaniała już teraz taka inicjatywa i tradycja, którą jak najbardziej popieramy i jesteśmy godni podziwu organizatorom, ale i tym paniom, którzy no, walczą z tą, z tą sytuacją. Nasze wsparcie mężczyzn, ale i samorządowców jest tu absolutne.
Jedenasty Marsz Piersi w Sandomierzu zakończył się na Nadwiślańskim Bulwarze, gdzie podsumowano konkurs profilaktyczny kierowany do uczniów szkół z całego powiatu. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.